Witajcie ziomeczki, z tej strony jaholtv w kolejnym odcinku z gry jako Baja State na modyfikacji Albo Blues. Nie wiem, jak się naprawdę witać do tego. Trochę tutaj zmieniłem, ponieważ okazało się, że nie ma miniaturki do idei, ale już jest, wszystko się zmieniło. Ostatnio skończyliśmy, że tutaj robimy kilka rzeczy. W sumie możemy tu sam zacząć robić. Nie wiem co to... A, bo nie wciskam. A, mój kciuk zamiast wciskać spację, wciskał Alt. Więc wiele wyjaśniło się. Okej, dajemy już. Tutaj mamy Baja Rangers. Myślę, że Baja Rangers dodamy tutaj jako Rangers Keep. Tutaj damy sobie tego pana. Rangers Keep będzie tutaj i damy sobie nowego marszałka. Ty zostajesz naszym marszałkiem. Offensive i Organization First. Okej. Musimy mieć 20 Political Power. I oczywiście tutaj robimy. Coś tutaj musimy mieć oczywiście Vacuum Tubes. Tutaj możemy porobić trochę więcej. Jak tam? 17 dni skończymy te niepotrzebne antybusty. Zawsze jest taki problem w tym modzie, że generałowie nie chcą zmieniać kolorów. Wszyscy są tacy sami, muszę sam zmieniać. Możemy coś dać tobie? Jest tutaj chyba powiększony asortyment symboli, emblematów. W sumie to jest insygnia, ale po polsku chyba emblemat jest. Tak, zapomniałem zapisać i na autosave robiłem. Możemy serduszko tobie dać. Baja Citizen Theater. Nie wiem, czy jest coś takiego, że jak już skończymy, to czy nam zostaje przywódca, czy się zmienia. Nie, nie pamiętam. Chyba zostaje nam. Ok, prepare Gorilla in the Two Suns, czyli partyzantka. Widzę, że nie tylko ja mam tutaj problemy. O. No właśnie.
Supporting us. Different ideology. No, mają dosyć dużo tutaj bonusów. No, powinni sobie poradzić na kilkanaście miesięcy powinni sobie radzić przeciwko Cezarowi. I tak, nie mamy już bandytów. Bandyci zostali pochłonięci, nie ma ich. Okej. Widzę, że tutaj się nam otworzyło trochę decyzji, ale nie mamy karabinów, żeby coś zrobić. Myślę, że zrobimy sobie marionetkę z Tohono, bo te decyzje dają marionetki. Wyćwiczcie sobie. O właśnie, rozpoczęli wojnę. Czy możemy coś wam wysłać? Na przykład volunteers? Nie, czy 30%, przez to, że jesteśmy demokratami. Jak tam produkcja nasza? Jedną fabrykę robimy już od początku naszego playthrough. Można tak powiedzieć, playthrough. Tutaj to robimy sobie i damy sobie jakieś bonusy do Baja Rangers. Coś mamy, jakieś bonusy, ale co to jest? A, NCR Research. Ciekawe. Uhuhu, panowie, co wy tutaj wyszliście? No i teraz zapewne wszystkich zjedzą. Tak, zostali odcięci. A. Super. Każdy nowy dowódca musi oczywiście zostać jakimś sposobem uszkodzony. Hej, ile mamy tutaj? Mamy duży motorized. Ile potrzebujemy tutaj? W sumie równe części, więc możemy na jedynce dać. Tutaj też trochę zmniejszyć, dać sobie do pistoletów. Potrzebujemy tych rewolwerów. Potrzebujemy tutaj dużo tego, więc niech pójdą, poszukają nam. No dla takich małych nacji to naprawdę jest potrzebne. Okej, ile mają dywizji? 6 do 7. Powinni się pobronić, chyba że tutaj coś im zabrakło. Nie, nie mają, więc tutaj będą się bronić.
Uuu. W jednym momencie tutaj... Uhuhu. Może to jest kontratak. Ile mają manpower? Na taką obronę by wystarczyło. Gdyby było więc większe napięcie <laughs> stanowe, <laughs> że tak powiem, to może byśmy coś zrobili. Ale niestety nie. Może byśmy mogli coś wysłać im. Możemy to w sumie zrobić. Nic nam nie zabiera. O, jestem naszą marionetką. Ło? 10 tysięcy. Uff. No za mało jest napięcia światowego, żeby coś wysłać. Tutaj też nic nie zrobimy. Można lepsze trenowanie. No i zostali pokonani. Czyli został Two Sons. Tak, muszę tutaj zrobić Two Sons. Jej! Cowboy Country Refugees. With collapse of the Cowboy Country state, our partisans help refugees to cross the border to Baja. I nie ukrywając, sam zrobiłem ten event. I póki kowboje nie wrócą, będziemy mieć właśnie bonusy takie. Oczywiście stabilizacji minus 5 aż tak. Nie, to nie jest dużo. Jedna dywizja może być. I możemy zacząć już robić kolejne. Nowe wojsko powinniśmy zacząć robić w sumie. Jak tutaj się wystawiają. No, potrzebujemy tej wojny z Rapids, bo ona da tereny. Ale jeszcze trzeba trochę poczekać. Jest rok, więc można zacząć to robić. Dobra, zaczniemy pomagać tym bandytom.
Ufundowanie garażu. Dobrze. New Politico. Czy tutaj mamy coś? To chyba będzie ominięte, jeżeli są naszymi marionetkami, więc nie warto tutaj robić tego. Coś tutaj jest ważnego. Nie, tutaj. Tutaj są fabryki militarne, więc się przyda. Nie. Jej. Myślę, że nasza marionetka jest potężniejsza od nas. A nie. Dlaczego Kalifornia tutaj ma dywizje wszystkie swoje? Ile Kalifornia ma dywizji? Dlaczego tutaj ma 13, 16 dywizji? Aha. Myślę, że nasza marionetka nasza okłamuje, ile ma dywizji. Dobra, więc wrócili i mają sprzęt. Co wy macie? Pipe guns, basic ballistic weaponry. Aha. No, dużo dobrych rzeczy zrobiliście. Dobra, pójdźcie po ciężarówki i później będziecie jechać ciężarówkami. No, nam trochę sprzętu dodali. W sumie możemy ciężarówki zacząć robić. Nie są nam za bardzo potrzebne, ale niech zaczną robić. Włączę to. Wyślemy Rangersów. Dobra, Baja Rangers tutaj się robią. No bardzo, bardzo się na nich właśnie chcę oprzeć moje wojsko. I nie chcę przez to się zawieść na nim. Dobra, nie możemy. Fajne są te utwory, nie powiem. Może się mi nie znudzą przez to, że będę ciągle je słuchać. Myślę, że ta seria akurat będzie krótsza. Bo jedyne co chcemy osiągnąć, to tutaj przyjąć te wszystkie państwa. Tutaj jak oni już Rapids upadną. Oraz pomóc w wojnie z Cezarem. Oczywiście nie wiem, jak Kalifornia porobi, bo jak mówiłem, ona może porobić tak, że wejdzie w wojnę z bractwem. Oby tego nie robiła.
Więc mamy tutaj, pójdziemy Daily Deal, bo jak mówiłem, jest event, którego nie można zobaczyć. Widziałem go tylko przez to, że sprawdzałem sobie pliki. Dobra, zaproponujemy tutaj ochronę. Nie mamy karabinów. Trochę słabo. Widzę, że się nie da. Nawet Machine Gun Support jest dobry. Można dodać dywizję jakąś? Nie. Uhuhu. Okej, znam to. Oni naprawdę mogą dostać. Na co oni dostali? A nie, to jest coś takiego, że oni niby dostali. Więc tak, dodajemy tutaj dywizję. No to będzie chrzest bojowych Rangersów. Jak sami widzicie, zbypassowało nam. Tutaj musimy być w wojnie. Ej, oni są już marionetką. Dziwne. A, przynajmniej wiedzą, z kim nie zadzierać. To jest fajne. Bo oni są naszymi przyjacielami. Czy coś robią? Przez chwilę myślałem, że oni są na terenie Cezaru. Tak, na terenie Cezaru.
Okej, niech się tutaj ćwiczą razem z nimi. Okej, jakaś dywizja? No trochę strat było. Ale przynajmniej trochę nam przynieśli karabinów. Z powrotem w sumie. Dobra, niech radio zrobią. Okej, the new industry. No, Followers of Apocalypse przybyli do Baja razem z zakończeniem Dayglow Deal. I czy dodajemy ich? Czy lepiej nie? W sumie możemy ich dodać. Dodadzą nam trochę właśnie bonusów. Niektóre te piosenki są głośne. Nie powiem. Czyżby to był nieskończony loop, który nigdy się nie skończy, dlatego że ciągle będą... A, jakiś błąd. Dobra, to wyłączymy sobie w takim razie. Myślę, że coś wystawiłem. A, to dywizja sprzymierzona. W sumie nie muszę jej mieć. O, no trolle trochę zaczynają walki. Nie wiem, dlaczego oni dają mi tę dywizję. Będę musiał później naprawić to. A, przestańcie mi dawać je. Nie potrzebuję ich. Są mi niepotrzebne. Ja czekam na wojnę z Rapidsami. The Rapids. Coś się robią w ogóle?
O, mają już claima. Zapewne nie ma tak dużego tego napięcia światowego, żeby zaczęli to robić. 1000 karabinów. Trochę sobie zmniejszymy. No tak, 32. The New Industry. Uuu, uhu. To nie było 3 fabryki. Dobra, wszystko dają do rewolwerów. Potrzebujemy rewolwerów. Tak, lupa mamy. Ślemy ich. Nie chcę waszej dywizji. Dobra, ale na tym skończymy. To już było wszystko. Tylko jeszcze zabiorę tę dywizję. To było już wszystko z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie zostawić kciuka w górę, miły komentarz, subskrypcję. Był z wami jaholtv w Hearts of Iron 4 na modyfikacji Baja Blues jako Baja State. No to cześć.